Jest to spotkanie z Powiatową Radą do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Spotkanie, które tak naprawdę przez ponad rok nie dochodziło do skutku z wiadomych względów, ze względów pandemicznych. Uznaliśmy wspólnie z Radą, że czas najwyższy spotkać się oczywiście w takiej bardzo ograniczonej formie, ale myślę, że to spotkanie jest bardzo potrzebne zarówno władzom powiatu, jak i tym osobom, które tutaj dzisiaj przyjdą, czyli członkom tej Rady.
Bardzo ciężki był ten rok i on nadal trwa. Przede wszystkim ta izolacja od wszystkiego. Na przykład jeżeli ja należę do rodziny katyńskiej, Dolnośląskiej Rodziny Katyńskiej, jestem wiceprezesem, pracowałam z młodzieżą i to w całym powiecie dzierżoniowskim, świdnickim, oleśnickim mi brak tych bezpośrednich kontaktów. Całe szczęście, że i młodzież wyzwania, i w ogóle takie kontakty nawet telefoniczne to też dużo budują, żeby to podtrzymać jakoś na duchu. Żeby jak najszybciej to minęło, to jest naprawdę bardzo, bardzo uciążliwe.
Nie ma takiego złego, żeby przy tym pozytywów nie ujrzeć. Ja trochę piszę i dzięki temu, że musiałem w domu siedzieć, no to powstało wiele nowych wierszy i książka powstała, także czeka na wydanie. No i dobrze, mam nadzieję, że to się skończy i nadrobię to, co straciłem.
Wyglądało to bardzo, z mego punktu widzenia, no nie bardzo. Związane to było z organizacją wszelkiej działalności. Dlaczego? Dlatego, że dominują osoby starsze wiekiem. Obawy przed koronawirusem. Ale tym ludziom, z którymi rozmawiam, brakowało tych naszych spotkań w gronie, tak jak to my czyniliśmy przez wiele lat. Te spotkania każdoczwartkowe miały bardzo duże znaczenie dla integracji tego środowiska kresowego. Również spotkanie z okazji świąt, czy Bożego Narodzenia, spotkania wigilijne, czy wielkanocne przy jajeczku, czy przy grillu. To wszystkie te spotkania miały swój charakter, wyjątkowy charakter, bo wówczas się Spotykało kilkadziesiąt, 60, 50, 70 osób, a więc prawie 70%, 60-70% całego stanu osobowego stowarzyszenia. A więc to było bardzo ważne spotkanie. Wiele rzeczy się omawiało na tych spotkaniach. A w tej chwili, no cóż, dzwonimy tylko, pozdrawiamy i na tym się kończy nasze spotkanie.
Będziemy mówili o tym, jakie bolączki są ze strony osób kombatanckich, osób represjonowanych, czego oczekują od powiatu, o sytuacji w powiecie. Będzie to też doskonała okazja do wymiany innych opinii. Także myślę, że to spotkanie jest bardzo, bardzo potrzebne, zwłaszcza w tej sytuacji, w tej trudnej sytuacji, gdzie też oczekujemy, żeby te spotkania jednak się odbywały i nie tylko w formie wirtualnej, ale od czasu do czasu w miarę możliwości w formie takiej stacjonarnej, realnej.
Koło w Pieszycach działa w ten sposób, że nie mając już członków, to my skupiliśmy się na tym, żeby działać dla społeczeństwa, żeby kontynuować te tradycje, jakie zapoczątkowali ci rzeczywiście, ci, którzy brali udział w walkach, a teraz, żeby te ich tradycje przekazać młodzieży. I stąd spotykamy się od przedszkolaków do szkół średnich, spotykamy się, mówimy o patriotyzmie, mówimy o historycznych tych wszystkich, o tej historii, która miała miejsce w ostatnim stuleciu. Pokazujemy piękno Pieszyc i piękno otoczenia Pieszyc, piękno Gór Sowich. Organizujemy wycieczki dla harcerzy i dla uczniów szkół. Cały czas to robimy, z tym, że z zachowaniem takiego reżimu sanitarnego.
Jeżeli chodzi o ten okres ciężki, mówiąc od marca ubiegłego roku, czyli rok temu, no, zaprzestaliśmy działalność zbiorową. Natomiast jako przedstawiciele zarządu, więc te prace były prowadzone tak, jakby tych ograniczeń nie było. Wiadomo, że tylko w pojedynkę lub maksymalnie w dwuosobowym składzie, zachowując wszystkie obostrzenia, jakie obowiązują, organizowaliśmy spotkania, bo taka była potrzeba chwili. Jeżeli chodzi o Stowarzyszenie Kresowian, w tym czasie dokonaliśmy dodruku śpiewnika kresowego. Dokonaliśmy dodruku drugiej części książki kresowej Studnia bez dna, autorstwa naszych kresowian. Dokonaliśmy Druku kalendarza.
Dla starszych, dla młodszych, my jesteśmy w tej chwili tak odrealnieni na takim poziomie życia wirtualnego, że każde spotkanie, które może się odbyć w realu, jest bardzo, bardzo potrzebne, nawet dla zdrowia psychicznego, bo tego naprawdę bardzo potrzebujemy.
Brak słów uznania to jest coś cudownego. Bezpośrednio nareszcie można się spotkać, bezpośrednio wymienić swoje zdanie i być chociaż tych kilka chwil razem. To jest bardzo, bardzo ważne. Dla samopoczucia, dla takiej odwagi.
Ponieważ co roku odbywał się Dzień Kombatanta, gdzie to było oczywiście bardzo fetowane. Dzisiaj nie mamy takich możliwości, więc takie skromne podarunki, które będą mogli uczestnicy tego spotkania zabrać do siebie do domu i również dla tych, którzy obchodzą jakieś jubileusze związane z swoją działalnością społeczną, a ich nie ma dzisiaj, to też są dla nich przygotowane takie skromne podarunki, które będą przekazane przez tych, którzy mieszkają w pobliżu.